Niektórzy nie potrafią szanować innych, bo nie szanują nawet sami siebie. Co by się stało, gdyby wszyscy zaczęli jednocześnie szanować ciało, umysł i duszę? Jak sprawa z matką? Bardzo dobrze. Jestem z ciebie dumny, synu. Mamy świetnego nauczyciela. Co przez to rozumiesz? Chcę się nauczyć od ciebie wszystkiego, tato. Manipulowanie ludźmi, kontrolowanie publiczności, wspaniale. Zacznijmy od czegoś prostego. Uważaj. Kilka dni temu złożyłem Mendioli ofertę nie do odrzucenia, że zakupię tę szkołę. Elite Way School? Tak. Spójrz na te mury i krajobraz. Wspaniała szkoła. Ale po co ci ona? To dobra długofalowa inwestycja. Kształci się tu przyszła elita meksykańskiej polityki i biznesu. Chcesz ich szkolić od dzieciństwa? Właśnie. Dobry strateg planuje z wyprzedzeniem. Pamiętasz, jak graliśmy w szachy? Jasne. Będę pilnym uczniem. Możesz na mnie liczyć. Jesteś ambitny jak twój ojciec. Wielki bustamante. Potężny. Tak, spójrz na tę szkołę. Jeszcze kawy? Tak, poproszę. Wystarczy. Co ci jest? Posmutniałeś. Nie, ale to krępująca sytuacja. Musimy porozmawiać o tym, co się stało. Mam nadzieję, że ci się podobało, bo mnie tak. Wyszedłem z sprawy. Przesadzasz. Żartuję, było fantastycznie, cudownie, ale ty i ja będziemy żyć długo i szczęśliwie, prawda? Tak, ale musimy pogadać. O czym? Może później? Po śniadaniu? Nie. Nie? Po... O czym? Miło, że pan wrócił. Dziękuję, Gaston. Teraz wszystko się zmieni. Potrzebuję silnych rąk. Rozumiesz? Oczywiście. Liczę, że pomożesz mi utrzymać dzieciaki w ryzach. To moja specjalność. Wspaniale. Pójdę już. Do zobaczenia. Gaston, możemy pogadać? Jasne, słucham. Nie zbliżaj się więcej do mi. Straszysz mnie? Tak. To moja dziewczyna. Nie będziesz jej dręczył jak rok temu. Słyszysz? Tak. Nie masz powodu do obaw. Co było, minęło. Teraz jestem na innym etapie życia. Pracuję tu, a ty się uczysz. Więc zapomnijmy o sprawie. Jeśli mi wierzysz, to dobrze, jeśli nie, twój problem. Puśćmy wszystko w niepamięć. Liczę, że mówisz prawdę. Że w bufecie tysiąc pesos. razem zmyję mi głowę. Spoko, kiedyś byłam wam winna pięć i zwróciłam. Ale po jakim czasie? Nie bądź natrętna. Oddam ci później. Na pewno? Tak, przynieś napój. Obiecujesz. Roberta Royer. Cicho, bo cię usłyszę. I dobrze. Bo dostanie zawału. Wyłaś. Gdzie byłaś, kochanie? Taka karma. Spotkamy się później. W porządku? Do zobaczenia w klasie. Co słychać? Wybacz, idę na zajęcia. Każdy dzień bez ciebie dłuży mi się jak 100 lat. Jestem ładna, ale bez przesady. Odkąd zapomniałaś o od Diego, wciąż myślę o szansie, jaką mi dałaś. Zakończyłam ten romans i jestem z tobą. Przepraszam, czekaj o na mnie. Zaczekaj. Chcę ci coś powiedzieć, ale ze zdenerwowania nie wiem jak. Źle się czujesz? No, Wezwać lekarza? Nie. Wstałem dziś rano i pomyślałem, że pragnę. Mów. Spędzić z tobą noc. Co? To najlepszy moment. Wyduzuj chłopie. Dopiero się poznajemy. Bądź rozsądny. Chętnie poznam cię głębiej. Podobasz mi się i jesteśmy szczęśliwi. Co w tym złego? Zaczekaj. Co ci odbiło? Rozsadza mnie żądza. Najowisza, jesteśmy w szkole. Wyrzucał nas. Przy tobie tracę zmysły. Puszczaj, bo wywalał mnie z budy. Zaczekaj. Jestem szczęśliwa, że nasza przyjaźń kwitnie. Dolores. Przepraszam, Lola. Daj spokój. Nazywaj mnie jak chcesz. Dolores albo Lola. Już się tym nie przejmuję. Świetnie. Cóż ci wyznam? Gdy dowiedziałam się, że mam drugą siostrę, marzyłam, że porozmawiamy, zaprzyjaźnimy się i będziemy miały świetny kontakt. Ale bałam się, bo wiedziałam, że znienawidziłaś mnie od pierwszego dnia. Nie, tak. Wcale nie. Patrz. Zamieniają się majtkami. Rodzice wciąż o tobie gadali i miałam tego dosyć. W serio? Tata w kółku powtarzał, że jesteś wzorową uczennicą i wspaniałą córką. Byłam załamana, bo nie dorastałam ci do pięt. Nie mów tak. Nie miałam o tym pojęcia. Gdy dowiedziałam się, że mój tata ma inną córkę, Sądziłam, że ona też o niczym nie wie Dlatego na pierwszym spotkaniu potraktowałam cię tak, jakbyś o mnie nie słyszała Dorastając słuchałam opowieści o twoich zaletach I źle się z tym czułam Moja mama też cię wychwalała A przecież się nie znałyście Wciąż masz z nimi problemy? Tak. Uważają mnie za krnąbrną buntowniczkę, którą wyrzucono z kilku szkół Dajmy temu spokój. To bardzo długa historia. Reasumując, nie o takiej córce marzyli. Zawiodłam ich. Nieprawda. Nie mów tak. Byłam dla nich ciężarem. Kochają cię. Teraz wiem, czemu nie chciałaś mnie znać. Lola, favor. Lolów, bądź miła dla siostry i zapracuj na stypendium jak ona. Kapujesz? Tak. Załamka. Spokojnie. Teraz jest inaczej.